Widzowie, za cztery minuty jest mega świnka. Ja mam już pełną. Yy, no pełną. Yy, mega świnie. Oczywiście mój klub też zbierał. Yy, no ja miałem trochę mało biletów, ale zanim ja otworzę tą mega świnię, to yy, ten. To gramy gierkę sobie. Yy, nie wiem, nie wiem, Miko, bo mam na nim hiper. Kurde! Ja pierdzielę. Dobra, rankingowy zagramy, bo nagrywałam ostatnio, że miałem żółtą kartkę. Teraz nagrywamy to. Kurde, nienawidzę tego trzęsienia. Na takie coś. Co ja mam wziąć? Weźcie mi coś sugerujcie, no bo nie wiem, co wziąć. Kurde, biorę Miko. Biorę szybko. Dobra, Miko, Miko, Miko. Chciałem już Spike'a brać. Znaczy nie Spike'a, tylko Kruka. Ale no po prostu już no Kruka, ja za bardzo Krukiem nie umiem grać. Kurde, ja z... Znaczy fajnie, że z botami, ale mam srebra, co nie? Takie gówno małe. Hop, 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 gadżet. Teraz szybko na... Dobra. Kurde, to jest ten niefajny tryb. No. Głośnijmy sobie. Hop, hop, hop. Łatwiutko. Ej, a jak na przykład ja. Hop. Dobra. Ja! Wy to widzieliście? Wy to widzieliście? Chciałem to przeskoczyć, ale nie miałem już tego ataku. Hop. Fat close, to ja ci mogę zrobić zaraz w dupkę. Hop, mam hipera. Mam hipera. Jak? Boże. No nie, no, no i po co ty tam lecisz? My już patrz. Dwa. Już wygrywamy. Za dwie minutki akurat już jest ten. Yy, no jak to się nazywa? Szatki. Lepszego nie mogło być. O! Patrzcie. Odliczamy. Nie, nie dajemy rundy, tylko odliczamy. Znaczy czekamy na... Piszemy już na grupę, że my czekamy.
Jestem i czekam. I dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kurde, co jest? Nie mam mega świni. E! Mega świni nie mam. Czekaj. Czekajcie. Aha, to chyba się tak nasypuje i jak będzie cała, no to... Chyba. No nie, no patrz! Ja pierdzielę. Mega świni nie mam. Czekajcie, ja wychodzę z Brawla, no i znów wchodzę. Brawl? Ja pierdzielę, no patrzcie. E. Ja pierdzielę. Wywalam go? Kurde. Ja pierdzielę. Kurde, ale lagi. O, chyba coś idzie, no bo jak są takie lagi, to raczej wywalam. Wchodzę znów do Brawla. I proszę, niech będzie mega świnka. Pierwszy raz w ogóle mam pięć na pięć. No to fajnie by było, jakby mi się załadowało. Dobra. Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę. Dobra, jest. A... Nie, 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 ja wywalam nara.